Sobie.
Ale co?
Powiedzcie sobie 3-4 i zaproszenie zaakceptujcie.
Dobra.
Poczekaj.
3,
Poczekaj.
Jak to się pisało?
4.
Ej, jak się akceptuje?
Ej, to się pisało.
Ej, jak się akceptuje?
G chyba.
G dolać rapy chyba.
G dołącz rapy, tak.
No to 3.
Na raz, dwa, trzy. Trzy.
T.
Cztery.
No dalej, dołączajcie!
No.
Ej, no nie zaproszenia.
Zaproszenie. Zaproszenie.
Ej, ponownie do gildii mogę dołączyć za godzinę dopiero.
Ej, ale...
Co? Nie! Nie, błagam was. A wy nie możecie czemu? Wertonowski, czemu nie możesz?
Ja już wtedy dołączyłem.
Zaproszeń.
Perka, ja nie mogę, bo mnie nie wysłałeś zaproszenia.
Nie dałeś zaproszenia.
Padłam, nie.
Ej, to może to tak, poczekaj, to może to tak nagramy za 55 minut 23 sekundy.
Nie, dobra, nie, to będzie hit po prostu. Dobra, weźcie, dobra, akceptujcie sobie już jak to chcecie.
Dobra, dajcie zaproszenie, Raperka.
Poczekaj,
Jak zaprosiłam cię przecież.
Ej, bije mnie, Matulewski!
sorry, chciałem się wykopać, a
Dobra, je.
A, spoko, spokojnie.
tutaj.
Dawaj. Kto jeszcze nie może? Matulewski możesz? Mat.
No i...
Ten, Patryk. Nie Patryk, tylko Paweł.
A, o co chodzi?
Akceptuj.
A to teraz?
No. Już i tak zaakceptowała połowa, połowa nie zaakceptowała, to już i tak nie wyszło. Dobra, Matulewski, <laughs> Izak, biedaki. Ej, a ty, Wertonowski, co robisz?
Ja?
Tak.
Kopię złoto.
No to nie kop tu złota, tylko się stołniarki robi. Wertonowski, czekaj.
Ale i tak mamy za mało miejsca, tu robić ten.
To trzeba teraz, bo to było tylko na chwilę.
Ej, to chyba nie będzie.
Dobra, nagrywam.
Honora.
Pozdrawiam YouTube'a!
Ale bez głosu. <laughs> Ej, gdzie jesteście? Czekajcie, już go nagrywam.
Gdzie one poszły?
Gdzie on jest? A kto za nim pobiegł w ogóle?
Kurde, nie ma.
Ja stoję.
Ja gdzieś bieg.
Dobra.
Czekaj, knokiem go.
KPFK.
Próbuję.
KFK.
Czekaj, nie, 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 nie. Tak.
Lapereka. Gdzie?
Ej, on idzie na Kuba, szybko.
Gdzie on jest? Dobra, idę.
Okej, cofam się.
Od wody.
Dobra, cofam się jak w rozwoju. Lecimy.
<laughs> Cofasz się jak...
Ej, wszedł, wszedł, wszedł.
Ej, trzeba szybko powiększyć ten. O, dobra, mam go. Mam go, mam go, mam go.
Mam go!
Boże, myślałam, że taki gildia tutaj. Dawaj go.
Mam antyknoka. Nie ma. Sojusz? Okej.
Ej, dobra, dawaj 1vs1 z nim.
A to dobra, to masz.
Chodź, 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 chodź. Chodź.
A te wiecie chleb, kurde.
Czekaj, ja muszę
Dobra, czekaj. Weźcie mnie, knoknijcie ktoś.
Czekaj, ja ją spadaj.
Dobra, poszły perły.
Ja mam 16 pereł w enderze.
Nie, tripy na terenie gildii.
Dobra.
Nie opierdalaj się.
Kok, kok. Ostatni kok.
Nie poszedł, nie, zjadł refila.
A,
Ja ci wierzę, ja ci wierzę, no.
Refila zjadł. No patrz, jaki odpalony.
Na nagraniu.
to nagrywasz, rap3rka?
Pozdro.
Czekaj, dobra, cicho. Ja idę do wody.
Ej, nagrywasz?
<laughs> Dobre to było.
Ale go pojechałem.
No, to było dobre. Ale patrz, jaki... Patrz, dobra, nagrany, nagrany, nagrany.
Ej, czekaj, czekaj.
Czekajcie, jeszcze podejdźcie. Ej, podejdźcie od każdej strony, żeby było...
Na mnie.
Ej, czekajcie. Dobra, pozdro, pozdro 600.
A szybko trochę.
Umiesz napisz pozdrowisko. Jaka strefa?
Ej, gościu ma kaplicę.
Dobra, czekaj. No ma kaplicę, ja jeszcze go tutaj...
O kurwa.
I
Sorry.
kurde.
Sorry, bo mi się posrało. No. I have got pomylone persons in this Minecraft.
Dobra, strefa, nie.
Ej, flya miał.
Flya miał serio.
No, z wody wylazł.
Się dojebał. Kilo.
Ej, dobra, podbiegnijcie do niego, żeby walnąć i... Właśnie. Czekaj, wezmę sobie zjem refilka.
Mogę perły? Knock.
A, ja mam.
Dobra.
Zjebałem, co nie?
No patrz, no, patrz, co on robi.
Ale...
Dobra, nagrany.
To już? To już?
<laughs> No, co to jest w ogóle?
Ja pierdolę się, no. Ej. God! Dobra, dwie perły. Widzisz go? Chodź, ej,
Dobra, już.
I każdy swojego.
ale admin jest naprawdę niezły, bo najpierw ten...
Pierwszy koks?
No pierwszego koksa jemy.
Dobra, dobra.
Ej, fokusuję ich.
Fokus na jednego, dawaj.
Ej, klepiemy dziewczynkę.
Dobra.
Klepiemy tą dziewczynę.
Meju mój, meju mój. Meju, meju, meju.
Czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie. Jeszcze nie.
Ej, ja mam tutaj dwóch.
Jak ktoś zjadł koksa, zniszczony.
Ja już zjadłam koksa, mam koksa, zjadłam.
No Werson!
<laughs> Ja pierdolę. Ej, kogo ty ej, mam dwóch mam, dwóch mam.
Jaki ty Steve jesteś? Pewno polizałeś, nie?
Dobra, czekaj już.
Kurwa, że też mi FPS-y spadają, no.
Ja walę, ty polizałeś, nie?
Debil.
Ale ty lama jesteś.
A mi te, ej, a mi...
Ej, on ma skrypty, kurna, z 5 kratek bije, no.
Ej, on mi z 5 klatek.
Ej, no patrz, ogarnijcie to.
No to są Twixy, no.
To się...
U, tam ma skrypty.
Skill, coś tam.
To jak się skończy event, to sprawdzimy go. Na pewno.
No dwóch mnie klepie, no dwóch na skryptach.
No, fajnie. No właśnie mnie to samo na skryptach.
No mnie też.
Ej, dwóch na skryptach, weźcie ich zbanujcie.
To jak nie będą mieli skryptów, to was zbanujemy, okej?
Kurwa, no co za administrator.
No nie, no bez kitu, no ranking nam spadnie, bo...
Kurwa, no nie mam refów już. Fajnie, mam jedno serce.
Ej, czemu? Ilu nas tu zostało?
No dobra, super, świetnie po prostu.
Ej, ilu nas tu zostało? Aha, fajnie. Ej, rap3rka, ty żyjesz?
O, mój kolega ciebie.
Fajnie, kurwa, klepie mnie dwóch na skryptach, no.
Weźcie tego, to nie skill, to fart. Weźcie go, sprawdźcie od razu.
On nie ma cheatów, ja
On jest odpalony.
No, a możesz go sprawdzić?
A mogę, ale nie teraz.
Ej, no kurwa, no dojeżdża mnie pięciu, no administracja nawet nie banuje cheaterów, no.
Dojeżdża cię 5.
Dobra, ja mam nagrane, ja to nagrywałam, no.
To fajnie, ja go sprawdzę, nie?
Nie nagrywałaś, tylko dalej nagrywasz.
No.
No super, i zostałem sam, nie?
No a ja to co kurwa mam 2,5 serca, administracja nie banuje cheaterów, no.
To 8, 8, ej, rap3rka, zabijemy się!
No
Rap3rka, PvP, zabijemy się!
Co?
To włączył.
Polizał.
Boże, nie!
kurwa mać.
Nie, oni za mnie ranking dostaną.
Aż mi się Pepsi kurwa wylało, taki prąd.
Kuźwa.
Następny. 5-0.
Dobra, i teraz jeszcze Dawid, jakbyś mógł mojego seta oddać.
No 5-0 z Kurwa, no na jednego koksa się klepać, no to jest mądre, tak kurwa. Na klepę też będę z tymi koksem chodził, kurwa, i z dwoma repami.
Ej, dobra, cicho, cicho, cicho.
Ta, skill.
To sprawdzę go tak na
Nie
Skrypty,
ten.
kurwa, nie będę, cicho.
kuźwa.
Ej, może mi ktoś seta oddać?
No i dzięki kurwa, no przez to, że administracja nie banuje takich debili, to mi kurwa ranking z 1400 do 1200 spadł, świetnie.
Tak na szybko go sprawdzę, bo mi się nie chce.
Kurwa, nie mam, fajnie.
Ej, możecie mi oddać seta mojego podpisanego? Dawid? No dobra. I mógłbyś, Dawid, ich od razu
Ja.
A mojego seta mi oddasz?
sprawdzić?
A mojego seta mi oddasz?
Jak on nie ma tego drewna, to git.
Ej, przynajmniej nam ranking oddaj, wiesz.
Oddaj nam ranking.
No bo my w ogóle nie chcieliśmy się klepać, a wy nas bierzecie na te.
To nie trzeba było brać. Mogliście albo odmówić brania udziału, albo wziąć ekipę i
Ale mi
No dobra, ale mogliście ich sprawdzić od razu, a nie, kurde, mówimy, że
się klepać.
Właśnie.
cheaty mają i na skryptach są, no.
Wzięlibyśmy ich na sprawdzanie i by zagrali.
Dobra, ja to nagrywam wszystko, Arcrossowi to potem pokażę, no.
No pokaż sobie, mieć.
No.
User was moved to your channel. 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 Left your channel. User left your channel. User disconnected from your channel.